Drodzy bracia i siostry, dzisiaj słyszymy bardzo mocne ostrzeżenie, które Pan Jezus kieruje nie tylko do tych ludzi, którzy Go wtedy słuchali, ale także do nas dzisiaj. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości. Apostoł Paweł doda, że chciwość jest bałwochwalstwem. Można by powiedzieć, że tyle w nas pogaństwa, ile chciwości. Ale skąd bierze się chciwość? Przecież Pan Bóg nie stworzył człowieka jako chciwca. Przeciwnie, stworzył człowieka jako tego, który ufa Jego miłości. Stworzył go na swój obraz. A Bóg jest miłością. Dlatego też sensem życia ludzkiego, szczęściem człowieka jest kochać i być kochanym. Chciwość to skutek grzechu pierworodnego, który w swej najgłębszej istocie nie polega na tym, że Adam czy Ewa spożyli owoc z drzewa zakazanego. To jest skutek czegoś, co dokonało się w ich sercach. Istota grzechu pierworodnego polega na tym, że człowiek dał się oszukać szatanowi co do istoty Boga, co do tego, kim Bóg jest. Mianowicie szatan wmówił mu i człowiek w to uwierzył, że Bóg nie jest miłością. Że trzeba sobie na tej ziemi radzić samemu, że nie ma co liczyć na Boga, jak to mówi stare polskie przysłowie. Pamiętacie je? Umiesz liczyć, licz na siebie. Tymczasem chrześcijanin powinien zawsze mówić: umiesz liczyć, licz na Boga. Stąd się bierze ludzka chciwość, że człowiek, nie opierając się o Boga, o Jego miłość, musi sobie to wszystko zapewnić, to, co służy jego szczęściu, przede wszystkim miłość. Przez to, co posiada, przez to, co zdobywa, co jest jakoś jego własnością. A ponieważ jesteśmy stworzeni, aby czerpać z miłości Boga, z tej nieskończonej miłości, stąd też i w nas te niekończące się pragnienia, żeby mieć coraz więcej. Bóg po grzechu pierworodnym mówi do Adama i Ewy, jakie będą konsekwencje ich grzechu.
Jedną z tych konsekwencji, która jest bardzo uderzająca, jest to, mówi Bóg, że ze względu na ciebie, przez ciebie przeklęta będzie ziemia. Pan Bóg nie stworzył ziemi jako przeklętej. Ziemia jest czymś cudownym, jest przepięknym Jego darem. Mówią o tym astronauci. Także uczeni, astronomowie, kiedy obserwują inne planety, ci, którzy widzieli Ziemię z zewnątrz. Ostatnio jeden z naszych astronautów, Polak. Ziemia jest cudowna, wygląda przepięknie, kolorowo. Księżyc i inne planety są martwe. Tam nie tylko nie ma życia, choć próbuje się znaleźć jakieś znaki, ale tam się nie da żyć. To są planety zabójcze. Albo jest tam za gorąco i bardzo wielkie ciśnienie atmosferyczne zgniatające człowieka, albo z kolei za zimno. Jeśli by tam chcieć zamieszkać, to trzeba tworzyć sobie takie warunki, przynajmniej przypominające ten nasz raj, ten nasz cudowny statek kosmiczny, w którym przemierzamy przez przestworza wszechświata z olbrzymią prędkością, nawet sobie nie zdając tego sprawy. Pan Bóg to wszystko dał nam. Pan Bóg obdarza człowieka darami i to takimi, że jest ich dość dla wszystkich. Wiecie, że mówi się, że jest ludzi za dużo na ziemi, jest nas około 8,5 miliarda, ale przy obecnym rolnictwie, przy tych możliwościach, jakie ma obecne rolnictwo, ziemia jest w stanie wyżywić 50 miliardów ludzi. A mimo to dziesiątki, setki milionów ludzi cierpi głód. Czemu? Bo inni im zabierają to, co Pan Bóg dał dla wszystkich. Parę procent ludzi na tej ziemi ma ponad 90% jej bogactw. 2 czy 3% ludzi na ziemi posiada ponad 90% bogactw tej ziemi. A 90%, czy 90 parę procent ludzi ma tylko parę procent z tego. Większość z nas właśnie do tych należy. Do tej większości. Może wszyscy do nich należymy. Doświadczamy może nierzadko chciwości, przez to, że nam brakuje czegoś, czego inni mają za dużo.
Właśnie, ta niesprawiedliwość, która wyrasta z chciwości, z chciwości, która jest bałwochwalstwem, że człowiek oczekuje szczęścia i bezpieczeństwa, poczucia własnej wartości przez to, co posiada. Ziemia przez to, jak mówi Bóg, staje się przeklęta. Bo zobaczcie, o co toczą się wojny. Gdzie wysyłani są młodzi chłopcy i giną tysiącami codziennie. Te wojny toczą się przede wszystkim o bogactwa, o ropę naftową, o rzadkie metale, czy o coś innego, ale zawsze chodzi o posiadanie. Jeśli się odkryje coś w ziemi, która wcześniej była uważana za mało wartą, nagle zaczynają się spory. Może samiście tego doświadczyli. Ale jak można zobaczyć, czy ja jestem chciwcem, czy nie? Bo może się okazać, że uważamy się za ludzi, w których nie ma chciwości. Jak to stwierdzić? Otóż bardzo prosto. Pokazuje nam to dzisiejsza Ewangelia. Ci dwaj bracia, którzy walczą o spadek. Jeden drugiemu zagarnął to, co tamtemu się należy. Jak to jest ze mną? Jak to jest w naszych rodzinach? Bo przecież gdyby spojrzeć na wokandy sądów i tu w Grecji, i w Polsce, okazałoby się, że większość, zdecydowana większość, prawie wszystkie sprawy w sądach, prawie, bo nie wszystkie, toczą się o majątki. I często są to walki właśnie takie, jak tu widzimy w tej Ewangelii. Jeden drugiemu zabrał to, co mu się należy, a tamten drugi idzie do sądu, żeby się prawować ze swoim bratem czy siostrą. Pan Jezus, stając wobec takiej sytuacji, gdzie jeden z braci chce go uczynić sędzią w sprawach majątkowych, mówi: człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Ja się nie chcę w to mieszać. Ja przyszedłem przywrócić to, co jest najważniejsze i co prawdziwie daje szczęście człowiekowi. Przywrócić wam obraz Pana Boga, pokazać wam miłość, abyście się kochali. Bracia i siostry, jeśli miłość do naszych braci i sióstr nie jest ważniejsza od dóbr, jeśli dobra nasze sprawiają, że ja mam pretensje, że nie cierpię, że walczę z moim bratem czy siostrą. Jestem chciwcem.
To nie Pan Bóg zabezpiecza moje życie. Nie ten, który jest miłością. Nie ten, który nas wszystkich obdarzył. Owszem, być może mam rację po ludzku patrząc, tak jak tamten człowiek, który przyszedł do Jezusa i mówi: brat mi zabrał mój spadek. Panie, zaprowadź sprawiedliwość. Niech mi da, co mi się należy. Ale jeden jest chciwcem, bo zabrał bratu spadek. Drugi jest chciwcem, bo jest gotów oskarżyć swojego brata, skompromitować go wobec innych. Też liczy na to, że mając to, co mu się owszem należy, będzie szczęśliwy. Sami wiecie, może macie jeszcze doświadczenia z waszych rodzin, że nawet jeśli sprawa sądowa zakończy się pozytywnie, to i tak rodzina jest rozdarta. To chciwość sprawia, że jeden na drugiego nie może patrzeć, nie chce z nim rozmawiać. My tu przychodzimy właśnie po to do Kościoła, aby odnowić się. Tak jak mówi święty Paweł w dzisiejszym drugim czytaniu. Nie okłamujcie się nawzajem, bracia, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka. Ten palaios anthropos, jak się mówi po grecku, ten stary człowiek, to jest właśnie ten człowiek, który nie ufa Bogu, który liczy na siebie, który chcąc nie chcąc jest chciwcem, bo jeśli nie czerpie swojego bezpieczeństwa z miłości Pana Boga, no to musi czerpać z tej ziemi. I te jego dobra, rodzinne czy inne, stają się przekleństwem. Zwlekliście z siebie jako chrześcijanie tego dawnego człowieka z jego uczynkami, z jego chciwością, a przyoblekliście nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga. My po to tu jesteśmy, na tej Eucharystii, żeby coraz głębiej poznawać Pana Boga, poznawać Jego miłość, chłonąć ją, przyjmować Jezusa Chrystusa, żeby On gasił w nas ten ogień chciwości, tych zabezpieczeń, które pochodzą skądinąd. Owszem, Pan Bóg dał nam te wszystkie dobra. To nie tak, że Pan Bóg chce nas ogołocić z czegokolwiek. Przeciwnie, On jest dawcą. I to widzimy w świętych, którzy zostawili wszystko, aby iść za Jezusem Chrystusem. To widzimy w świętym Franciszku, w świętym Ignacym. To można by zobaczyć także w papieżu Leonie XIV, który, jak wiemy, jest Amerykaninem, pochodził z miarę zamożnej rodziny, ale zostawił to wszystko. Poszedł do zakonu. A będąc w zakonie, co wybrał? Wybrał misję w ubogim kraju, w Peru, i to w takim regionie tego kraju, w którym prawie że nie ma dróg. Jeździł na koniu, na ośle. Zresztą można zobaczyć takie jego zdjęcia. I zobaczcie, jak Pan Bóg obdarował go, choć się pozbył praktycznie wszystkiego.
Uczynił go przełożonym swojego zakonu, potem kardynałem, a teraz papieżem. Człowiek, który wszedł w pełne ubóstwo, dzieląc się wszystkim, co posiadał z innymi. To jest ta zachęta, aby Panu Bogu zaufać. I owszem, te dary, które posiadamy, czynić narzędziami miłości, wspomagając tych, którzy mają mniej albo cierpią niedostatek. A więc przychodzimy tu, aby się odnawiać ku głębszemu poznaniu Boga, na obraz tego, który nas stworzył i który jest miłością i chce, abyśmy i my takimi się stawali i abyśmy w ten sposób byli bogaci przed Nim. Nie tu na ziemi, ale bogaci przed Bogiem. Amen.